Hej, cześć wszyscy, dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Skoda Gadać, tym razem w odcinku o tematyce Q and A. Zadaliście mi pytania, a ja w końcu znalazłem trochę czasu, żeby je nagrać i dla was je wrzucić. Także ja nazywam się Maciek, zapraszam was do oglądania, zostawcie suba, kliknijcie łapkę w górę, napiszcie komentarz po obejrzeniu filmu, czy wam się podobało i czy odpowiedzi na pytania były takie, jakie sobie ich um, oczekiwaliście, może w ten sposób. Także teraz szybkie intro i lecimy z odcinkiem. Żeby nie było, trochę przygotowałem do tego nagrania i wszystkie pytania, które nie były wulgarne, zawierały jakąś ciekawszą treść, e, zostały tutaj zebrane. Jest ich bodajże jedenaście lub dwanaście. Mm, I tutaj też nie ma tych wszystkich pytań, które się pojawiły, ponieważ no, czas antenowy wynosi około dziesięć minut, bo tyle maksymalnie oglądacie, więc żeby was nie zanudzać, wybrałem parę pytań. Będziemy sobie je losować, na każde będę odpowiadał po kolei. Także zacznijmy sobie od jakiegoś pierwszego i może weźmiemy, może, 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 nie wiem które. Yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem to. O. Wiecie co? Chyba ono się samo wylosowało. <laughs> To to sobie odłożymy, a weźmiemy to. Dobra. I uwaga, czytamy. Czy da radę otworzyć Felicję kluczem wiolinowym? Otóż odpowiedź brzmi, że tak, Felicję otworzysz w sumie każdym kluczem, jak się bardzo postarasz, o ile nie będzie miał jakiegoś alarmu czy czegoś takiego, to wyjść nie zacznie, ale myślę, że ten samochód jest w stanie otworzyć wszystkim e, wedle uznania i wedle możliwości jakie, i umiejętności, jakie po prostu posiadasz, jeżeli chodzi o kradzież samochodów. Także myślę, że jak jesteś dobry, to wszystkim ukradniesz i wszystkim otworzysz. Okej, zużyte pytania będę kładł tam, e, więc bierzemy teraz jakieś kolejne. Eee, może to. Dobra, bierzemy to i czytamy. Czy zamierzasz nagrywać filmy o wyjątkowych Skodach, jeśli nadarzy Ci się taka okazja? Dobra, także e, czy zamierzam nagrywać jakieś ciekawe Skody? Zależy, co uznajemy jako ciekawą Skodę. Czy mają to być Skody sprzed lat dziewięćdziesiątych, czyli typu sto dwadzieścia, sto dziesięć, setka, tysiąc M B, coś takiego, bo jak najbardziej chciałbym takie samochody kiedyś dorwać do testu i do nagrania, tylko musiałem się do tego bardzo mega tak przygotować, żeby naprawdę te nagrania były już fajnej jakości i żeby już niosły sobą jakąś fajniejszą treść niż taką, jak dotychczas było o tych samochodach, czyli cała seria historia zmiany wersji. Chciałbym to zrobić jednak bardziej tak mm, po ludzku, tak bardziej do ludzi naprawdę, żeby było fajnie. E, a jeżeli chodzi o nowsze modele Skody, to jak najbardziej też, bo chciałbym, żeby była taka y, idealna proporcja względem starych samochodów, jak i tych nowszych samochodów, ponieważ nowe samochody też mogą być fajnie zrobione i też mogą być bardzo ciekawe.
I tak chciałbym nagrywać takie Skody jak najbardziej i zrobić coś tak jak kiedyś był pomysł, że Felicję Widzów. Był taki pomysł, powstał w sumie jeden film yy, o Felicji Daniela, tylko i wyłącznie. E, Chciałbym kiedyś to reaktywować, tylko zmienić to jako na fury widzów, tak już typowo fury widzów, co już też jeden odcinek się pojawił, ale chciałbym to robić z właścicielem, chciałbym to robić e, tak, żeby wszystko było jakby, e, no wiecie, tak na żywo, a nie przez internet, na żywo. Także mam nadzieję, że to się uda niedługo i takie filmy się pojawią, e, a póki co lecimy do kolejnego pytania. Dobrze, kolejny za nami, także teraz wybierzemy sobie, może brałem tak ze środka, to teraz może sobie weźmiemy z brzegu i czytamy. I pojawiło nam się pytanie ogólne. Co sądzisz o tym, co się dzieje w tym kraju? Co sądzę o tym, co się dzieje w tym kraju? No, trzeba stąd spalać i to jak najszybciej, bo to po prostu się dzieje w tym kraju, to przechodzi wszelkie jakieś normy społeczne. I wydaje mi się, że nawet stwierdzenie, że cof-, cofamy się do średniowiecza, nie jest do końca dobrym stwierdzeniem i po prostu trzeba czym pie-, czym prędzej stąd spierdzielać albo obalić niektóre osoby ze swoich stanowisk i wtedy wróci to wszystko do normy. No dobrze, ładnie idzie, mamy trzy pytania za sobą, jeszcze parę zostało. Brałem z tego rogu, to teraz może wezmę coś z tego rogu i może, może to tak się śmiesznie się tak wygięła ta karteczka. Także czytamy. A pytanie brzmi tak. Czy zbudujesz samochód dla widzów? I teraz uwaga, może ku waszemu zaskoczeniu nie będę robił czegoś takiego jak mój szanowny były kolega z innego kanału. A dlaczego nie zbuduję samochodu dla widzów, mając tysiąc sześćset subskrypcji i mając dosyć sporą widownię? E, otóż uważam, że robienie takich projektów, takich rzeczy przy tak małym zasięgu nie jest do końca, nie jest do końca fajne, może być odebrane jako próba wybicia się, no wiecie, wiecie o co chodzi. To jest tysiąc sześćset osób na YouTube, na YouTube. Um, i dochodzimy do momentu, gdzie wrzucamy taki pomysł, że robimy samochód dla widza i nagle nam suby rosną, wiecie o co chodzi. To jest taki nagłe, nagły zastrzyk subskrypcji, który może się odbić mega czkawką w momencie zakończenia takiego projektu, kiedy no wygra go jedna osoba, reszta nie wygra i w sumie oni mają wtedy gdzieś to, co wrzuca się na kanał, jak ten kanał wygląda, oni chcą wygrać samochód. Więc myślę, że przy tym, yy, przy tej sytuacji, która jest aktualnie, czyli tysiąc sześćset subskrypcji i nie wiem, no, no i no nie wiem nawet, no jakoś tak po prostu nie widzę tego, po prostu wolę poczekać i wolę mieć, nie wiem, załóżmy pięć, dziesięć tysięcy subskrypcji i zrobić naprawdę coś fajnego i mieć wtedy taką prawdziwą już widownię, która nawet jak przybędzie parę osób, to jak ich ubędzie, to w sumie to nie, nie da jakiegoś negatywnego skutku, a wiecie jak to działa. Ludzie przychodzą tylko po nagrodę, a jak nagrody nie dostają, to już nie wracają nigdy więcej. Także nie ma to zbytnio sensu moim zdaniem na ten moment. Ale nie wykluczam tego.
No dobra, cztery pytania za nami, bierzemy kolejne i może znowu od środka. Czemu nie? Mam nadzieję, że tam się nie trafi jakieś pytania, na które nie będę znał takiej mega odpowiedzi, żeby, żeby autor pytania był usatysfakcjonowany. Ale dobra, czytamy. Kiedy do mnie przyjedziesz? Ech, powiem szczerze, że zaadresuję jakby tą odpowiedź um, do wszystkich moich widzów, którzy chcieliby, żebym ich odwiedził, i do wszystkich moich bliższych osób, które na tym kanale są, z którymi utrzymuję jakiś e, większy kontakt niż tylko na filmach czy na live'ach. Kiedy przyjadę, w ogóle kiedy cokolwiek zorganizuję, kiedy przyjadę, jeżeli będę miał samochód, którym będę mógł pojechać, który nie będzie stał w garażu na zasadzie, że go robię, a mam nadzieję, że niedługo taki samochód będzie kupiony, który będzie po prostu jeździł i tylko i wyłącznie jeździł, nie będzie żadnym projektem, nie będzie żadnym samochodem pokazywanym na YouTubie, takim po prostu zwykłym, zwykłym pierdzikółkiem, który sobie po prostu będzie się toczyło i będzie w stanie przewieźć mnie z punktu A do B, a przy okazji wtedy będzie mogła być Felicja robiona, faworytka będzie mógł, mogła zostać dokończona, żeby te samochody po prostu nie jeździły, żeby sobie grzecznie stały i czekały na wszystko i mogły mieć co miesiąc robione nowe rzeczy i żeby finalnie wyjechały w fajnym stanie na drogi. Także to jest ten i, i to właśnie jest chyba odpowiedzią na kiedy do, kiedy do Ciebie przyjadę, do Ciebie konkretnie osobo i do wszystkich innych osób, kiedy coś zorganizuję. Będzie samochód, to będzie dobrze, bo jeżdżenie pociągami w czasach y, świruska to nie do końca jest y, to, o czym marzę. Także wolę ograniczać jakiś kontakt i poczekać na dobry moment. I myślę, że ten moment nastąpi całkiem niedługo. Myślę, że jakoś koło nowego roku już wszystko się ustabilizuje. Sprawa y, z wynajmem lokalu mi się ustabilizuje, ustabilizuje mi się y, pomysł, co robimy z Felicją, co robimy z faworytką. Y, ogarnie się, czy Audi zostaje, czy Audi idzie na sprzedaż i takie inne rzeczy. I kupi się kolejny samochód, który będzie po prostu typowo samochodem do jazdy, a nie samochodem projektowym. Także wyczekajcie, wyczekajcie, wyczekajcie i widzimy się niedługo. Dobra, pięć pytań za nami. Fajnie nam to idzie, przynajmniej tak mi się wydaje, że jakoś całkiem ciekawie to idzie. Um, to teraz może wezmę pytanie, bo tak brałem ze środka, już z lewej, z prawej, to teraz wezmę coś z dołu. Także oj, oj, pytanie się chyba nie chciało wybrać. Czytamy. Pytanie brzmi tak. Jakie plany na przyszłość? Ech, ogólnie tutaj ciężko jest mówić o przyszłości. Zależy o jaką przyszłość pytać, czy przyszłość kanału, czy moją przyszłość jako moją. Jakie ja mam plany? Aktualnie pracuję, aktualnie zamierzam e, powynajmować trochę mieszkanie, następnie zamiast wynajmować mieszkanie przez całe życie, to kupić po prostu ziemię i postawić sobie jakiś mały sześćdziesięciometrowy domek. E, z garażem i mieć po prostu wywalone totalnie w Warszawę i płacenie chorego kredytu za, za mieszkanie sześćdziesiąt metrów, gdzie ja mogę mieć za połowę ceny sześćdziesiąt metrów na własnej ziemi. Także to jest zupełnie coś innego, więc wolałbym w ten sposób. A jeżeli chodzi o plany YouTube'owe, no to na pewno, na pewno więcej filmów typowo już z napraw i remontów samochodu. Faworytka raczej już się nie pojawi w formie remontu, bo ona nie wymaga aż tyle pracy, co chociażby Felicia czy Audi. Myślę, że Audi, jeżeli przetrwa, jeżeli przetrwa ten ząb czasu i przeczeka na, na swoją kolej, to będzie też fajnym całkiem projektem. Felicia jest na pewno fajnym projektem, ponieważ dużo rzeczy do niej już jest, dużo rzeczy na nią czeka, tylko czeka po prostu chyba na realizację i po prostu na rozpoczęcie. Jak już tak zaczniemy, to będzie dobrze. I kolejne, kolejne plany na przyszłość YouTube'a to no zakup kolejnego samochodu, no zakup Lublina, zakup czegoś jeszcze może takiego fajniejszego właśnie, to co mówiłem w poprzednim pytaniu, że jakiś zakup samochodu, który będę po prostu jeździć i się nie denerwować, że to jest projekt i ja nie mogę robić projektu, bo muszę nim jeździć, wiecie o co chodzi. Także plany są dosyć konkretne. No coś tam będzie robione, nie? Coś tam będzie robione, więc nie, nie będzie nudy, nie będzie nudy. No i też planem na przyszłość YouTube'a jest to, żeby kupić lepszy sprzęt, kupić mikrofon w końcu. I żeby to wszystko tak jakoś banglało, hulało i żebyście mieli naprawdę bardzo fajne filmy. Równe sześć pytań już za nami, także myślę, że jeszcze wybierzemy sobie dwa. Dojdziemy do ośmiu, bo i tak czas antenowy zaraz przekroczymy, a reszta pytań zostanie na kolejne Q and A, do którego dojdą jeszcze nowsze pytania. A może powstanie część druga po prostu jeszcze z tych pytań, które jeszcze tutaj dołożę, które były zadane. Może nawet te mniej, że tak powiem, które wypada pokazać. Ale dobrze, idźmy dalej. To może teraz weźmy sobie z góry. Weźmy sobie najwyższe pytanie i lecimy przeczytać. I uwaga, pojawiła się tematyka, do której ja zupełnie nie mam pojęcia, co odpowiedzieć, ale pytanie to pytanie, warto je przeczytać i może cokolwiek sensownego na ten temat powiem, bo ja do tych pytań się zupełnie nie przygotowywałem, te pytania zostały tylko przepisane, ja zupełnie nic nie patrzyłem w internecie, nie patrzyłem w ogóle, co mam na ten temat powiedzieć, żeby tylko zabrzmi dobrze. Spontan to spontan, najlepszy, najlepiej się takie rzeczy ogląda. Co myślisz o czechosłowackich motocyklach z lat sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt? I teraz uwaga, bo moja wiedza o motocyklach, jakichkolwiek, czy to będą polskie motocykle, czy to będą motocykle e, radzieckie jakieś, czy to będą motocykle czechosłowackie, czy jakieś inne jeszcze zupełnie z innych e, e, stref, że tak powiem, e, to jest dosyć ograniczona. Jest dosyć ograniczona, ale ogólnie coś tam o czechosłowackich motocyklach wiem. Nie do końca jestem w stanie wymienić je z nazwy, ale jakaś tam Jawa czy coś takiego, to na pewno, bo dużo mi Tomek właśnie, który zadał to pytanie, bardzo dużo mi opowiadał o motocyklach i z samych tych opowieści coś tam o nich wiem. Ogólnie mi się motocykle, jako ogólnie grupa motocykle, mi się nie do końca podoba, nie jestem fanem jednośladów i to, to, no i to dobrze wszyscy wiemy.
Ogólnie to nie są, nie są brzydkie, ogólnie mi się podobają z wyglądu, niekoniecznie chciałbym je mieć. Także no, jednoślady są jak najbardziej potrzebne. Eee, fajne są, fajne, można na nie fajnie popatrzeć, można fajnie je zrobić, fajnie odrestaurować, także jak najbardziej czechosłowackie są e, fajne, wiem jak wyglądają przynajmniej i to już jest bardzo duży e, chyba postęp, <laughs> jeżeli chodzi o moją wiedzę na temat jakichkolwiek motocykli, także dzięki za pytanie i lecimy do kolejnego. Jako że jestem trochę nieporadny życiowo i y, często potrafię robić błędy, to właśnie kładąc tamtą kartkę oparłem się tak o maskę, że większość mi zjechała na dół, więc mogą być tak inaczej poukładane, ale możecie mi tylko wierzyć na słowo, że nie, nie zaglądałem do tych pytań, nie wiem, które jest które, a tym bardziej teraz się wymieszały, to tym bardziej nawet nie wiem. Także jeszcze myślę, że jedno pytanie, maksymalnie jakieś jedno jeszcze bonusowe zrobimy i to będzie wszystko w tym materiale, także wybieramy sobie pytanie. Ech. Tu są trzy, tu są cztery, po tej stronie to weźmiemy sobie tak i będzie trzy, no w sumie teraz wyszło cztery i dwa. Dobra, nieważne, czytamy pytanie. A pytanie brzmi: który model z aktualnej oferty Skody kupiłbyś dla siebie, a który dla rodziców? E, bardzo niewygodne pytanie, ponieważ jak dobrze wiemy, ja do końca nowych samochodów nie lubię, ale jeżeli miałbym wybierać coś z aktualnej oferty już, skoro mam tak narzucone, to jeżeli miałbym wybrać z modeli Skody, co bym najbardziej chciał, to ja bym chyba dla siebie wziął jednak Superba i to najprawdopodobniej w kombi. A dla rodziców pewnie wybrałbym coś w pokroju Fabia, no może, no nie no, Scala to raczej nie, bo Scala to jest samochód, który mi się w ogóle nie podoba, ale myślę, że Fabia byłaby dla nich idealnym samochodem, bo oni już nie potrzebują dużego samochodu, byłby całkiem taki kompaktowy, taki całkiem, całkiem nieźle wyglądający, spoko. A dla mnie, dla siebie bym wziął Superba i to właśnie z jakimś najmocniejszym silnikiem, napędem cztery na cztery, tak jakoś po prostu automatem oczywiście, jakoś tak bym sobie to fajnie skonfigurował, że to był już naprawdę fajny samochód, a rodzicom bym wziął właśnie jakąś taką Fabiankę, taki dosyć spokojny samochód, taki, nie, nie potrzebowaliby jakiegoś nie wiadomo co. Aczkolwiek, znając moich rodziców, oni pewnie by chcieli y, jakiegoś y, Kamiqa, Kodiaka czy Karoka, więc, <laughs> więc nie wykluczam takiej opcji, że dla nich bym wziął jakiegoś po prostu suwa, bo, bo oni po prostu lubią duże samochody i, i tyle. Także mam nadzieję, że odpowiedź jest w miarę satysfakcjonująca, ale żeby być sobą, to powiem, że jakbym nie musiał, to bym żadnego samochodu nowego nie kupił i bym wybrał jakiegoś starego grata, w którego musiałbym wsadzić tyle co w nowy samochód. Także pozdrawiam serdecznie i zróbmy jeszcze jedno pytanie bonusowe. Dobra, a jako że to jest pytanie bonusowe, to nie mogę wybrać go tak po prostu, trzeba je jakoś tutaj e, wyliczyć. Także może policzmy to na zasadzie mm, Ene due like fake, Favo Fela, Audi Lublin, co zostanie dzisiaj ze mną?
To mi powie ma widownia. Co? <laughs> Nie wiem, co ja teraz zrobiłem, ale miało być śmiesznie, a nie wyszło. Dobra, wiecie co? Nieważne. <laughs> Naprawdę, nieistotne. Dobra, i pytanie bonusowe wcale nie trafiło się jakimś fajnym bonusem, po prostu jest to bardzo krótkie pytanie, bardzo krótka odpowiedź, a brzmi: palisz i czy paliłeś kiedyś? Nie, nie palę, ale czy paliłem kiedyś, to też nie można tak do końca powiedzieć, ponieważ ja lubiłem uczestniczyć w różnych sesjach zdjęciowych, w różnych nagraniach, w różnych rolach, które musiałem odtworzyć lub po prostu wiecie, jak to jest, jak czasami się nagrywa coś dla znajomego, znajomy tam potrzebuje coś do jakiejś roli, to się, to się robi pewne rzeczy. Ja pamiętam, że miałem raz udział w filmiku, który był fakt faktem moim filmikiem, w którym musiałem zapalić papierosa, bo tak po prostu scena wyglądała lepiej i to było jedyne co tak naprawdę, ale to było też takie zapalenie przez parę sekund, więc to nawet nic nie ma w związku z organizmem w tym momencie. Um, a czy tak takie zaciągi do takiego palenia non-stop? Nie, nigdy w życiu. Po pierwsze, mój tryb życia trochę na to nie pozwala. Po drugie, no tak, no tak nie bardzo, bo to wszystko śmierdzi po prostu. No ja mam znajomych, którzy palą i to wszystko śmierdzi. No to jest straszne, naprawdę. Także nie, raczej nie. A miało być krótkie pytanie, krótka odpowiedź, a już ponad minutę gadam na ten temat. Także przejdźmy do podsumowania tego filmu i tyle. Tak się prezentuje nasza taka jakby tablica aktualnie. E, pytań i odpowiedzi, Q and A. Zostało nam pięć, a mamy odpowiedziane na ile? Na dziewięć. Także no, te pięć zostaje na kolejne, ale nie chcę wam mówić, co w nich tam było. Niech to będzie taką niespodzianką swoistą. Ja wam bardzo serdecznie chciałbym podziękować za zadanie tych pytań. Było ich dużo więcej, ale żeby wybrać jakieś takie ciekawsze lub wybrałem takie zarówno ciekawsze, jak i takie nieciekawsze, żeby coś było, takie zróżnicowanie. Przepraszam, jeżeli liczyliście, że wasze pytanie się pojawia, się nie pojawiło, no postaram się zrobić jak najszybciej drugą część i wtedy na pewno te pięć pytań, które jest tutaj, plus jeszcze pytania, które tam były, które się ewentualnie pojawią, to już wtedy zrobię, żeby były. Także tak dziewięć dziesięć na każde, na każdy odcinek i myślę, że będzie spoko. Także dziękuję wam bardzo serdecznie za zadanie tych pytań. Tak jak powiedziałem, wam bardzo dziękuję za zadanie tych pytań. E, mam nadzieję, że będzie ich tylko jeszcze więcej, że będę miał więcej czasu i więcej możliwości, nawet bardziej niż chęci, tylko bardziej możliwości, żeby nagrać to, ponieważ ja to nagrywam w tak późnych godzinach, naprawdę, ja wracam po robocie czasami dwudziesta, dwudziesta pierwsza, dwudziesta druga i ja jeszcze tutaj do północy siedzę w garażu i nagrywam wam jakieś filmy. Staram się, żeby te filmy się pojawiały, no nie jestem w stanie, jakościowo też nie są najlepsze, wiem, ale spokojnie dajcie na wszystko, na przyczekanie, dajcie czas i wszystko się ustabilizuje. Też to wszystko jest jakby taką nowością. Dużo się przez ostatnie dwa miesiące się wydarzyło bardzo dużo w moim życiu, I nie wiem, jak ja to ogarniam, ale jakoś to ogarniam, także nie jest źle. No, mam nadzieję, że sceneria wam się dzisiaj podobała. Miało być nagrywane w transicie, ale tran- w transicie jest za zimno <laughs> aktualnie, żeby to robić. I trochę go szkoda grzać, tylko po to, żeby nagrać coś w nim. E, mam nadzieję, że wam się sceneria garażu nie, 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 nie podobała, że było w miarę nieźle. I mam nadzieję, że widzimy się w kolejnych odcinkach, a za niedługo coś ciekawego na święta. Specjalny odcinek świąteczny na kanale Skoda Gadać. A co to będzie, to zobaczycie już niedługo. Także do zobaczenia wszystkim i cześć!